Stary, mam pozytywną energię, czuję taką moc, ja wbijam tysiąc pięćset elo, ja nie wiem, ja jestem napalony.
Mamy do... Stary, mówiłeś, że masz dziewczynę, tak?
No mam.
No to trzymajmy się tego, że <laughs> od napalenia jest ona, dobra?
Ale teraz akurat na szachy jestem nagrzany.
A, to przepraszam. No dobra.
Ja chcę, chcę się nauczyć Evansa, jestem napalony. Dam z siebie sześćset procent.
No dobra, ale to jest krok w dobrą stronę, bo tak, umiesz wątróbkę, a Evans to jest taka kontra na tą drugą wątróbkę, jak nie umiesz jej, rozumiesz? Chodzi o to, że będziesz grał na zmianę wątróbkę i Evansa teraz.
Dobra, super.
Ale, kurde, do Evansa trzeba mieć, wiesz co, finezję szachową, polot.
Ja mogę mieć tą finezję w Trimiga.
Dobra, przede wszystkim to jest Evans.
Z włoskiej się go robi? Ja pierdolę, dobra, już jestem...
No przecież mówiłem, że tak.
Dobra, zajeb... no, jestem szczęśliwy. Dobra, już się czuję jak ryba w wodzie. Będę one trickiem pony Evansa. Będę Hansem szachowym.
Po ruchach F trzy goniec ma tylko trzy pola. W zasadzie dwa. I każde jest beznadziejne, tak w skali zero, dziesięć, dziesięć. Ten goniec jest N P C-tem.
O bogowie, walka!
I co teraz gramy, skoro już wytłumaczyłem ci wszystko? Przed chwilą to było, tłumaczyłem.
No wie, wjeżdżam tym koniem.
Do wiody, dospermiony ruch. Aż mi słów brakuje. Czyli, poczekaj. Zgodnie z twoim rozumowaniem zagraliśmy ruch F trzy po to, żeby on cofnął gońca i jeszcze bardziej bronił pola F siedem, żebyśmy my w kolejnym ruchu zbili, tak? Kiedy jest poczwórna obrona.
N- nie, dobra, to jest głupota.
Figury lubią przestrzeń. Mówiłem ci, w szachach nie ma bezrobocia. Nie tak jak z tobą na Twitchu czy ze mną. Tam ciężko każdy pracuje. Zobacz tego gońca biednego. On taki mały kontroluje całą linię. Ten też. Lubisz kontrolować przekątne linie.
No tak.
No to dospermić musisz pozycję jeszcze. Jak myślisz? Jak oceniłby ten ruch w skali zero dziesięć?
Minus sześć. Robisz tak.
Super, fajnie, że sam sobie odpowiedziałeś na to pytanie. Zapominamy o prymitywnych ruchach. Jesteś G M Aleksander Kardaszow.
Tak.
Twoje figury nie lubią być bezrobotne. Zatrudnij je do roboty. Pokaż im, masz. Daj mu ten kurwa szpadel. Niech kurwa... O! I wieża ma robotę. I to jaką? I dokładnie tak poszło w partii. I poszedł hetman C osiem.
Mhm.
I co teraz grają białe? Tu jest finezja, której nie nabędziesz, jeżeli nie będziesz robił zadań taktycznych i grał, starając się progresować i analizować swoje błędy.
No dobra, myślę.
Nie znajdziesz tego, zobacz. Szach. Ale nie po to, żeby coś tam zrobić.
Mhm.
Po to, żeby uwolnić hetmana. I to są szachy, jakie lubię. Ty nie zapraszasz kobiety, wiesz, najpierw na kolację i na randkę i że...
I co dalej, panie Bartku, co dalej? No bo mogę to zasłonić, tak?
O kurde, ty, faktycznie. To się pomyliłem. Przecież to już było.
Dospermiłeś.
Co źle?
Nie no, masz hetmana więcej. No i co? I teraz czarne grają na przykład tutaj goniec pod piona i ty na przykład szacha tutaj. I on się musi zasłonić i masz wieżę. Także...
N- nie. Bo jak zagram tak, to możesz tak zrobić.
No przecież. Tak samo jak w tym ruchu ty możesz po prostu dać mata w jednym.
A! No zapomniałem o tym. O kurwa. Ej, gońce są O P. Idziemy teraz do takiego zwykłego ewansika na nubków, z tym wiesz.
Ale to jest zwykły ewansik na nubków.
Ale tak od zera i żebym sobie zapamiętał i żebym jak chciał sobie go poćwiczyć, to wchodzę i go mam. Wiesz, o co chodzi?
Słuchaj, to nie jest tak, że jak w burdelu, że wchodzisz, płacisz dwie stówy i masz ewansa. To jest tak, stary, że wchodzisz do burdelu, płacisz dwie stówy i masz dwa lata w pizdu, bo to jest ewans, stary. To nie jest pułapka typu kontrol C, kontrol V na TikToka, tylko to jest pułapka typu kupujesz kurs za trzy stówy i kujesz to, no.
No to nie ma problemu. No to przećwiczmy standardowy ten z oddaniem trzech pionów.
Ale to jest do kurwy nędzy standardowy, no ja nie wiem, co mam zrobić. Kupę, żebyś zrozumiał?
No to daj nowy rozdział i przećwiczmy to. Poproszę.
No dobrze.
Ja nic tak, nie ma nic lepszego niż praktyka.
Racja. Evans, nowy rozdział. Okej.
Pumek mały, dzięki za dwa miesiące. Ziemniaczek, dwie fryteczki.
Dziękuję, Pumek, w imieniu Bruce'a.
Okej.
I mówiłem ci o tym, że masz trzy piony mniej w krytycznej pozycji.
No dobra.
No dobra, ale co no dobra? Halo.
Tak? No myślę, stary no. Tylko nie możesz na mnie krzyczeć. No mówisz, że to jest trudne, no.
No tak, tak, ale chodzi o to, że to jeszcze nie zaczęło być trudne. No przed chwilą graliśmy partię, pokazywałem ci, jakie motywy można wykorzystywać. I właśnie teraz wykorzystujemy ten motyw.
Wiem, poszedłem po zimną kolę.
Jasna dupa! Przepraszam, coś mi po plecach przebiegło, chyba ciarki żenady.
Konik tu.
Czyli co, wątróbka jednak.
A.
Brusik, przed chwilą robiliśmy motywy.
No to możesz mi go przypomnieć, no nie zapamiętam wszystkiego.
Cholera, no kurwa, to był jeden motyw. Jeden motyw, stary, no co ci mówiłem?
No dobrze.
Lubią figury, otwarte linie i otwarte przekątne. Słaby punkt F siedem.
No to to.
No to nie to, bo to nic nie da. To jest trudne, ale mówiliśmy.
To.
Ale nie zgaduj. Stary, staraj się zrozumieć. Obiecuję, jak skupisz się tak na szachach, że aż po prostu będziesz czuł te szachy wszędzie, w sutkach, w, na włosach, to zobaczysz to. Musisz oddać się szachom. Jest coś takiego, że w pewnym momencie zczaisz, poczujesz to. Bo robiliśmy to przed chwilą. Mówię, Evans jest mocno finezyjny. To nie jest odklepanie ruchów. To nie jest ruchanie książki. Dobra.
Pokażę ci, jak ja wykorzystałem wiedzę, którą mam. Wygrałem z mistrzem Słowacji w trzynaście ruchów. Jak miałem siedemnaście lat, on miał też siedemnaście, bo to był mistrz Słowacji do lat osiemnastu.
Mhm.
Grałem na Mistrzostwach Europy, przegrałem wszystkie partie i wygrałem z tym jednym fiutem.
Mhm.
On zagrał tak, mamy trzynasty ruch, białe zaczynają i wygrywają.
Mam teraz ja, tak? Znaleźć, tak?
No, no tak, ja to znam. To moja partia. Dobra, zanim zaczniesz myśleć jakieś gówno, zobacz.
Tak?
Po pierwsze, dwa gońce przecinają bardzo ważne linie. Po drugie, pion jest związany, nie można go ruszyć, żeby atakować hetmana.
Widzę.
Po trzecie, hetman jest przywiązany do tego pola, bo inaczej ten pionek spadnie. I po czwarte, gdyby tego pionka nie było, wieża daje zabójczego szacha.
Mhm. Mam, mam tu mata, tak? Dać.
Nie ma, nie ma, nie ma tutaj powiedzianego, że jest mat. Możesz ewentualnie wyjść chyba z dużą przewagą, taką giga dużą.
Ten pionek mi przeszkadza, tak?
No w jakimś stopniu tak, no ale nie możesz go zdjąć z szachownicy. No dobra, no a co jak ja zagram, nie wiem, tak. Nie muszę go bić. No i tu w grę wchodzi finezja. Ja ale tak zbezcześcić moją piękną partię. To jest moja najlepsza partia w życiu.
<laughs>
Tak jakbyś nasrał na bitwę pod Grunwaldem.
Przepraszam.
O kurwa, sam to znalazłeś?
Tak, przyrzekam, że sam nie przeczytałem na czacie.
A z jakim planem?
Nie wiem jaki plan, ale taką pozycję miałem z tobą, jak ćwiczyliśmy.
O ja p***dolę! Mamy geniusza, co? To teraz postaraj się nam wytłumaczyć, dlaczego to jest najlepszy ruch.
No bo mam tu szacha w jednym.
A w zasadzie mata.
Mata, mata.
A co jakbym obronił się tak? Żeby to nie było.
No to koń nie broni tego. I tu mam mata w jednym.
Dokładnie, zobacz, jak to nagle... Patrz, jaka niepozorna pozycja. Okazuje się nagle, że komunikacja naszych figur jest kluczowa. To, że nie mamy tych pionków, że oddaliśmy pół szachownicy za darmo, oddaję.
Mhm.
Dobra, a co jak zbiję? No, jest duża różnica.
Mm.
No to jest za trudna pozycja, żebyś zgadywał, stary. Pomyśl sobie, że ten chłop nawet nie podjął się walki. Ten ruch jest tak zabójczy, że się chłop poddał. Myślał godzinę. Ja se chodziłem po, wiesz, po, po tych stołach, oglądałem inne partie. On siedział i się poddał.
No.
Ten ruch jest tak zabójczy, bo tutaj każdy ruch ma gigamocną odpowiedź. I po tym też jest gigamocna odpowiedź.
Okej.
Ale taka stąpująca.
Taka.
No dobra, tak. No ja biję. Pięknie. I to jest definicja stąpa. Grozi mat, grozi bicie wieży i grozi bicie wieży. To jest stąp.
No.
Ja nie wiem, jak widzę tą partię, to się giga jaram. Kocham szachy dzięki takim partiom.
Ja ciebie kocham.
No dziękuję. Dobra, stary, dawaj na ring. Znasz pułapkę po D cztery. Idziemy na pole bitwy, zobaczyć jak ci pójdzie.
Okej.
Ło, to jest chyba nawet teoria tego wariantu, jest lepsza czarnych.
Nie wiem, co to za ruch jest.
Ja dupia, chłop zna pułapkę. Ale to jest zajebiste. Dobra, nieważne. Jak Bruce to znajdzie, to jest genialny. Bo to działa, pamiętacie? Pamiętacie, to jest to samo, ale w innym wydaniu.
Ja mam hetmana.
Kurwa, no ile tych treningów z tego gówna jeszcze zrobimy, no. No było to! Do dupy palec, no. Prima.
Jesteś, ja wiem, że nie możesz mi podpowiadać, ale ci ludzie grają coś takiego, że ja nie mam jak zagrać tego, czego się uczyliśmy, nie?
Graj, nie pierdol!
No dobra, dobra, zamykam mordę i gram po prostu, żeby grać.
Nigdzie, ale to absolutnie nigdzie nie ma tak popierdolonego community jak u ludzi, którzy grają w szachy iks d d d d d
No...
Co ty robisz tym hetmanem znowu?
d kocham czaty.
Przysięgam, że kocham moje community.
No kombi...
Za naukę upośledzonych ludzi w szachy bierzesz jakieś ekstra pieniądze, bo na banku łeb siada po tym wszystkim iks d d d.
Po pierwsze, nie jest Bruce upośledzony. Na pewno jest na swój sposób specyficzny. Powiedziałbym, że to jego zaleta. Po drugie, wszyscy mamy dobry content.
Mm.
Często zdarza się, że faktycznie mam trochę przesyt, dlatego nie robimy tego coachingu codziennie.
A, tu chyba mi widły podsta- podstawię mu widełki.
Są momenty, że mi się nawet nie chce, ale widzowie, naprawdę Bluesa lubię.
Chyba.
A wy też kozaczycie i go wyzywacie, a wiecie, że szachy są trudne.
Nie.
Ja p***dolę, no ja nie mogę.
Y.
No jakie R N G boskie się wydarzyło, że chłop oddaje za darmo gońca, jak może widły rzymskie dać.
What? To on podjebał to przecież.
Jakby nie mam słów.
Podjebał to. A chyba miałem, miał widły na konie.
I chłop się teraz podda.
Nie wiem, co on właśnie zrobił.
To jest moment, w którym zamawiasz pizzę, a przychodzą ci kurwy w chatę, no. Taka losowość. I ja nie mogę.
Co on zrobił?
O, szach. Nice! Dobra! dziewięćset elo, we back! Na Primowie, essa! Aaaa! Aaaa! A, a, kurwa, co? A. Nie no, oni obaj są paid aktorami, nie? Ja Bruce'owi przelewik robię po streamie za content. Ja! Je!
Nie wiem.
Chłop myślał nad tym dwie minuty, nie? Nie no widzowie, nie mogę, nie mogę. Łatwiej się na tym dziewięćset elo wygrywa niż na dwieście.
Nie no, on leci dzisiaj po dwa tysiące, nie? Ha, wątróbka! Ten Traxlera gra! No nie mogę, no nie mogę, no! Jezu, jakie dymy! Czemu on zna Traxlera? Kto go to uczył tego? Bo ja nie. Jak on już nie umie ruchów. Koniec teorii, G G. Zagra pewnie tu szacha i się podda, bo podwalił hetmana. Wiecie, co jest najlepszym ruchem? To. Nie znajdzie tego.
Dobra, jebać, obrońmy na razie tego konia, on weźmie wieżę, a dalej to kurwa nie wiem. No dobra, ty, no nie wiem co kurwa powiedzieć o tej partii, jego król jest na E cztery.
O, ja widzę mata! O ile przeciwnik źle zagra. Król tu i mat w jednym. No proszę, bo... Jest! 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 Tak! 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 Tak jest!
Ja pierdolę, nie wiem co tu się kurwa odjebało. <laughs> No.
Bruce! Przepiękna partia. Idealny przykład. Jak nie grać Traxlera. Proszę cię, nie graj go. Ćwiczyliśmy to, żebyś normalnie grał. Go next! To nie ma tak, że teraz czy jutro. Poczekaj dziesięć lat będziemy... Ja pier-, nie no, ale bym mu ku-, no nie mogę no! No nie mogę no! Dwie sekundy myślenia? Kurwa! Nie no, nie mogę. Jeszcze chłop go opluwa, oddaje za darmo figury, a jest matkoniem. Boże. Skupienie, wytrwałość, cierpliwość.
Okej, G G.
Trzy... Nie no.
Go next.
Poczekaj, czekaj, czekaj. Analiza na szybko. Cofnij trzy ruchy.
A dobra, ja już, ja już zacząłem partię. Dobra, to wejdziemy do analizy po tej, to mi przypomni.
Dobra, w sumie masz rację. Tylko debil by się uczył. Wow! Nie no, widzowie. Stream petarda. No w życiu bym na to nie wpadł. O ja!
<clears throat>
Uwaga! O!
Wiesz co mi się odpala teraz w szachach syndrom Rasta, wiesz? E, co jest...
Co to znaczy?
Da, wyobraź sobie, że masz to...
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Dobra, możesz mówić.
No wyobraź sobie, że masz ochotę iść na basen, no i w sumie na skałki. Idziesz na basen, jest kolejka na dziesięć godzin. Możesz iść na skałki, ale się oparłeś na ten jebany basen i stoisz dziesięć godzin w kolejce.
No.
Tak samo syndrom w Raście. Mam ochotę zbierać kamień, ale ginę sześćset razy, bo mnie zabija sto ludzi. Ale będę kurwa walił ten kamień, bo się uparłem, nie pójdę zbierać metalu. I teraz mam podobnie, że chcę grać tego, co się uczyliśmy i nie mogę tego grać, bo partie na to nie pozwalają, przez to się wkurzam i gram to na siłę.
To co mam zrobić? Ja czuję, że jeśli już w ogóle tego zaraz nie zagram, to będzie mną telepać plus zapomnę.
Hall of the Mountain King w tej guście będzie idealna.
Eee, bo chciałbym to utrwalić w normalnej partii, ale ludzie grają jakieś rzeczy, które no, wcześniej nie grali. Nie wiem, czy to przez to, że wbiłem te dziewięćset elo, ale no tak jakby nie mogę zagrać to, czego się uczyliśmy. I przez to tak gram głupio trochę.
Okej. Włącz poprzednią grę. Jest timer sześć czterdzieści trzy.
Mhm.
Jak kliknię strzałkę, to pokazuje timer po ruchu, czyli wiemy, ile myślałeś nad ruchem.
No tak, trzy sekundy.
Ile? trzy sekundy. Zajęło ci trzy sekundy, żeby wykonać przegrywający ruch, zamiast wziąć hetmana za darmo.
No, no dobra, tak jakby podjąłem, ale to zdarza się każdemu, tak? Dużo rzadziej podpierdzielam albo nie biorę, jak kiedyś. Jest tu na pewno progres, ale dalej mi się to zdarza. No tutaj byłem ślepy, masz rację. Szkoda.
Meritum nie jest takie, żebyś nie podwalał, bo nie da się nie podwalać. Meritum jest takie, żebyś myślał ciut dłużej zawsze i skupiał się na ostatnim ruchu przeciwnika.
Mm, no tak, ale robiłem szybkie ruchy ze względu, że byłem troszeczkę poirytowany, bo chciałem zagrać to, czego mnie uczyłeś.
Może ty za bardzo nabuzowany jesteś.
No jestem, kurwa, chcę jebałem pułapkę, Traxlery na kurwa. Chcę grać jak Magnus, tylko sześć razy lepiej. Chcę kurwa tymi figurami robić magię, jak jebany czarodziej, czaisz? Ja chcę tu wejść, stary, masakrować przeciwników. Ja chcę walić pułapkę za pułapką, rozpalać typów mając na maszynce minus sześćdziesiąt. Chcę, żeby kurwa Stockfish nagrał mnie filmik, że nie podejmie na mnie partii, bo się boi. Takim chcę być szachistą. A teraz wpierdzielam się na nexta i wbijam tysiąc elo, bo już telepie mną.
Panie Frankenstein, proszę wyłączyć tego potwora X D D.
No dobra.
Pyk, zagraj D cztery, chłopie. Proszę cię, nudziarz. Rezygnuję. A, straciłem dziesięć elo. Dobra, nie obchodzi mnie to. Liczy się progres, a nie punkty.
O.
tysiąc, tysiąc dwadzieścia osiem elo chłop ma. Jak wygram, mam plus jedenaście. Dobra, kładę jaja na to. Biorę darmowego piona.
Plus dwa. Po co ja go uczę, jak on wie lepiej w sumie? I to tak szczerze, dobra przewaga. Ja mówię wam, chłopy pijane dzisiaj grają. Wszyscy ten sam wariant. O fuck, wygrał! Wygrał! No.
A, wygrałem na typa tysiąc siedemnaście elo. Coś napisać.
Brusik! No to było i finezyjne, i nieprawidłowe, i agresywne, ale podjąłeś zajebistą decyzję, król F jeden. Super. Ja jestem zadowolony.
Fajna to była decyzja, ta król F jeden?
Fajna.
No bo
Trudno takie decyzje podjąć, jak się nie ma doświadczenia.
dzisiaj nie miałem okazji użyć żadnej z tych pułapek ani rzeczy, których mnie nauczyłeś, więc proponuję, żebyśmy razem to grali, ćwiczyli, bo ja się będę wkur...
No jako, ale to bez sensu, no bo to tak jakby grał z silnikiem, jeśli o to chodzi.
No,
To nie tak, że jestem specjalistą, tylko no różnią nas poziomy. Stary, uczenie ciebie Traxlera to jak uczenie noworodka jeżdżenia na rowerze. Rozumiesz, jemu jeszcze nie chodzi, nie schodzi mu skórka, a ty już chcesz, żeby on machał na tym, na rowerze.
Jaka skórka? Ty... <laughs> E, what? Jaka skórka?
A tobie nie schodzi?
Nie, jestem ciekawy, co masz na myśli z tą skórką.
Mutuję się.
To dobrze, <laughs> bo trochę dostałem stuna na trzy sekundy.